Czołem, rodacy. No i sprawa się rypła. Taki poprzedni odcinek nagrywałem o otwarciu olimpiady. I krytykowałem za brzydotę, za brak smaku, antycywilizacyjne obrazy i treści. No i sprawa się rypła w czym? Ja nie wiedziałem, kto był reżyserem tego i nagle się okazuje, że jest to, nazywa się ten człowiek Thomas Jolly. Śmieszne nazwisko. <laughs> Śmieszne nazwisko. No i on wziął, ale kim on jest? Nie dość, że Żyd, to jeszcze homoseksualista. Syn drukarza i pielęgniarki z Normandii. Tak to wygląda. No i tacy ludzie, którzy nie mają nic wspólnego z europejskością, chcą Europejczyków naginać do swojej kultury namiotowej. Przypomnę, że w rozróżnieniu podejścia do piękna my, łacinnicy, mamy najbardziej rozbudowane to pojęcie. Żydzi piękno określają tylko na płaszczyźnie estetycznej. Tak to wygląda. Zalecam naukę, studiowanie Feliksa Konecznego, ponieważ on wyjaśnia pojęcia cywilizacyjne. No i tych obrońców brzydoty mieliśmy już w Polsce w postaci tej tworzą sztuki Klątwa, ale też ten ośrodek monitorowania, choć czego i byle czego, Rafał Gaweł i Konrad Dulkowski robili przedstawienie Czarny Ptak, gdzie poruszali kwestię pedofilii. Poruszali kwestię pedofilii, no i zachwycali się, że można uprawiać seks między 12-letnią dziewczynką i 30-letnim mężczyzną. Tak wygląda rzeczywistość, że robiąc taką sztukę, niby poruszają, ale tam nigdzie nie padło słowo krytyki, że tego robić nie można. I sztuka, która ma, to musiałbym jeszcze przeczytać, ale każdy sobie wygoogluje, co to była za sztuka ten Czarny Ptak.
I po co ona była robiona? Każdy sobie może w Google'ach wbić, że to sztuka oparta o autentyczny fakt, gdzie były żołnierz Marines spółkował właśnie z taką nieletnią, za co trafił do więzienia. No i ten, w tej sztuce, co reżyserował Dulkowski, no, jest też pominięcie prawdy. Także czuj duch rodacy, ci obrońcy brzydoty, którzy są w Polsce, przypomnę, za krytykę sztuki Klątwa, ja zostałem skazany na pół roku ograniczenia wolności w postaci prac społecznych, tylko dlatego, że zrobiłem happening krytykujący tą sztukę. Oczywiście kłamcy sądowi Dulkowski i Gaweł skłamali w prokuraturze, skłamali w sądzie, okłamali opinię publiczną i zrobili z brzydkiej kukły Żydówkę. To oni są odpowiedzialni za tworzenie antysemityzmu w Polsce. Tutaj w tym wypadku tej olimpiady wszyscy mówią, że jest brzydka. To co, pozwą wszystkich za krytykę brzydkości otwarcia olimpiady? Zastanówmy się. Mnie oskarżyli za krytykę sztuki Klątwa. Teraz zobaczymy, czy będą pozywać innych za krytykowanie otwarcia olimpiady. Myślę, że trzeba tu poruszać tę kwestię, bo taka jest prawda. A ci kłamcy sądowi <clears throat> powinni ponieść konsekwencje. No dobrze, że sprawa wraca na wokandę i będzie ciekawie. Wyjaśnimy, dlaczego to z brzydkiej kukły zrobili Żydówkę, dlaczego tworzą antysemityzm i chowając się za Żydami, zarabiają na Żydach. No zobaczymy, jak to będzie dalej. Czołem Wielkiej Polsce, czołem rodacy, czuj duch. Nie dajcie sobie obrzydzić tego, co piękne. Czołem.